Ja widzę, że dużo się w tej grze zmieniło, jak przez długi czas nie grałem. Trochę tak, trochę tak, Rex. E, midwich. Mm, scratch marki. Scratch marki. Jump. Dobra. Lecę za nim dalej. Obstałem, że tego jednego gena mi zaraz kręcą. Mam cię. Hejka Dominiczku, witam serdecznie. <laughs> Obiad. Jakie teraz zmiany wchodzą, bo nie słyszałem? Wiesz co, możesz y, mm, przeczytać o nich w Developers Update. Y, ten gen na górze był kręcony, nie na dole. Mm, a tak pokrótce. Ym, jeden ze statusów... Dobra, skopiemy tego gena. Jeden ze statusów killera dostaje buffa. Um, elo. Buffa dostaje także Ghostface i Legion. Ja wiedziałem, że tę paletę zniszczysz. Są u ciebie na Discordzie opisane? Póki co nie, wiesz co, przepraszam, ale ja przeczytałem je dosłownie na minutę przed streamem i nie zdążyłem ich tam opisać, więc przepraszam bardzo, no nie zdążyłem. Paleta. Hejka Beato, witam serdecznie. Aha, ona sobie będzie W-playerem. Zią. Dead Hard, dobra. Czekam na buffa Ghostface'a, no myślę, że wiele osób czeka. O, mamy Scourge'a. Wykorzystamy go. Dobra. Tamten gen. Dobra, już tam lecę. Już tam lecę. Sobie chyba kpisz ze mnie. I tamto prawdopodobnie kręci tego gena znowu. Mam cię. Brawo. Ja popuję tego gena. Co myślisz o Blight Skinie do Ghostface'a? Nie chcę go. Nie chcę go, bo on rzuca się w oczy, a to jest sneaky killer.
Dobra. Yy, zejdziemy tam na dół, na szybkości. Dobrze, że, że mamy windstormy. Znaczy windstormy jednego. Ale i tak się mega przydaje. Dobra. Kopię tego gena i lecę za nią. Najlepszy skin. Ten z filmu cały czarny. Tak, to prawda, to prawda. Mam cię. Dobra. Czy ja tu mam jakieśkolwiek haki? Ta, mam piwnicę. Piramidka spoczko, leci do kolejki. I ten czerwono-czarny też za bardzo rzuca się w oczy według mnie, jak na Ghostface'ie. To jest stealth killer i taki też powinien zostać według mnie. E, tam się leczyli. No to już tam lecę. Dobra, nie kopię tu, bo nie mam co tak naprawdę. Ta już się poddała. Najgorszy jest ten zimowy, no on w ogóle jest całkowicie widoczny. Dobra, lecę do Scourge'a. Ja nigdy nie oglądałem Ghostface filmu, warto kiedyś? Mm, tak, myślę, że możesz obejrzeć. Znaczy, nie wiem, czy na pewno więcej niż pierwszą część, bo pierwsza jest tak naprawdę najlepsza, a resztę bym sobie odpuścił, ale no pierwszą, żebyś chociaż wiedział, o co chodzi, nie? Dobra, ten gen skopany. E, Skaczmarki widzę jakieś. Czy też widziałem, albo mam zwidy i omamy. Też jest taka możliwość. Tu ktoś kręci. Brawo. Skopię tego gena, póki mam popa. Kupiłem to wyzwanie już drugi raz i drugi raz Karit się poddała. O Jezu. Tak warto? No myślę, że pierwszą część jak najbardziej warto, a kolejny to tak... Eh. Dobra. Na Scourge'a. Sequely Ghostface są takie same. No. No. E, dobra, lecę tam. Nie dam ci przejść.
Skopię tego gena. I lecę za nią. Bardzo... Okej. Bardzo ważne jest w graniu... Fuck. Nie ma... Wraithem nie ma kontry na to. E, bardzo ważne w Wraithie jest to, żeby... Żeby blokować surwa. Dobra, mam cię. E, Szymek, witam serdecznie. Siemaneczko. E, lecimy tu na hak. Widzisz, jeden mecz to może i spocone spoceńce, a teraz już ze trzeci mecz ziemniaczki. Trochę ta, trochę ta. Bardzo to dziwne, Jarosaki, nie? Mm, ble, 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 ble. Na górę, na górę, na górę. Lecimy tam. Ej, oni overcharge nie trafiają. Pepega. Buzię widzę w tym tęczu. Dobra, lecę tam. Spoko, blokuj tam sobie, bo ja akurat za tobą chcę iść. Dead Hard. Co sądzisz o Tricksterze? Grywalny I T P. Wiesz co, Trickster taki killer for fun raczej niż do competitive gierek. Bardzo sytuacyjny, bardzo zależny od mapy. Na wysokiej lupie kompletnie niegrywalny. Na otwartej przestrzeni bardzo dobry. Mm, dobra. O, polecimy tam. Witam, witam trochę późno, ale ciężko dziś z czasem. Reksiku, witam serdecznie. Spoczko, nie ma żadnego problemu. Dobra, lecę do tego gena. Dobra, ja chcę skopać tego gena. Hejka Adam, witam serdecznie. Dobra, teraz mogę poszukać jej. A ona paletę zrzuciła, bez kitu. Dead jest chyba na każdą mapę dobry. Szczególnie na... Ym, na mapy zamknięte. Bo wtedy z tą kostką masz większą szansę. Bo na dużych mapach jest ciężko nim. No to na Scourge'a.
Łańcuch robi swoje? Tak, tylko surwy już nauczyły się kontrować, nie? Yy, więc to też nie jest tak, że łańcuch zrobi za ciebie całą robotę. A bardzo fajnie jest yy, łapać, yy, łapać kostkę i wtedy chain hunta im robisz od razu, nie? Dobra, czy oni się już poddali? Jeszcze nie. Wziął. Ona miała Dead Harda z tego co pamiętam. Znaczy Dead Harda i tak fakt faktem zawsze musimy wyczekiwać. Ale wydaje mi się, że miała. Nope. Spoko, mogę za tobą pójść. Jak się już tak podstawiasz. Zią. I cyk. Kogo twoim zdaniem jest najłatwiejsze memento? Jak to najłatwiejsze? A, najładniejsze, przepraszam, ja nie umiem czytać. Ja najbardziej lubię Hagi. E, lol. Okej. Siup. To co, Lewłas? Eee, Ez. No to ona z tego nie wyjdzie raczej. Ciekawy jestem... Ciekaw jestem, gdzie się kitrała.